Wystawa zrobiona przez Karola Radziszewskiego i zatytułowana Siusiu w torcik, co jest cytatem z Edwarda Krasińskiego, przypomina mi taki zapomniany zabieg krawiecki, taką, taką przeróbkę krawiecką, która się nazywała nicowanie. Polegała ona na tym, że bierze się stare palto albo starą marynarkę, rozpruwa, przewraca na drugą stronę i robi z tego nowy ciuch, nowe ubranie. I coś takiego tutaj zostało zrobione, to znaczy ze starego bardzo materiału, jakim są zbiory Zachęty, gromadzone przez kilka dziesięcioleci, zostało zrobione coś nowego, ale słowo nicowanie czy przenicowanie ma jeszcze nowe znaczenie, chyba właśnie bardziej aktualne niż ta przeróbka krawiecka. Mianowicie jest to rewizja, jest to przenicowanie i pokazanie czegoś w prawdzie i w tym, jak to naprawdę wygląda i niczego nie udaje. I tutaj ten zabieg pokazuje oficjalne zbiory. Przecież to są zbiory, które były kupowane do Państwowej Galerii Zachęta. Te rzeczy przechodziły przez różne komisje. To jest taka sztuka polska lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, która cieszyła się urzędowym uznaniem, bo była zakupywana. Nic tej sztuki nie usprawiedliwia, prawda? Bo ona widać nie podlega tutaj żadnym ideologicznym naciskom. Nie jesteśmy już w socrealizmie, mamy tutaj wszystko, prawda? Od hiperrealizmu po malarstwo materii. A jednocześnie to, co tutaj uderza, to jest potworna zupełnie przeciętność tej sztuki, prawda? Nie sądzę, żeby Karol Radziszewski chciał tutaj dokonywać jakichś strasznych zabiegów ośmieszenia, wykpienia, skompromitowania tej sztuki. Nie, ona się kompromituje po trosze, po trosze sama. Natomiast kurator się trochę nią bawi, właśnie nie chce niczego tu, ani nikogo zwłaszcza, potępiać. Bawi się, bawi się różnymi taktykami kuratorskimi, różnymi trikami wystawienniczymi, jak chociażby te kolorki, wśród których się znajdujemy, liliowe i seledynowe, które towarzyszą bardzo tutaj wyszukanym technikom graficznym. I ta wystawa, jeśli bym miała tutaj jeszcze wrzucić jakiś pomysł kuratorski, kojarzy mi się z sceną kończącą film Formana o Mozarcie. Tam ostatnia scena to jest ten nieszczęsny konkurent Mozarta, konkurent geniusza, który na starość osadzony w domu obłąkanych, wieziony jest przez takie sale czy korytarze, które pełne są tych nieszczęśników strojących różne miny, pozy, poprzebieranych w najrozmaitsze stroje. Natomiast on błogosławi przeciętność. To jest takie błogosławieństwo perfidne, przewrotne błogosławieństwo przeciw przeciętności. I taką właśnie zabawą z przeciętnością, takim przewrotnym, przenicowanym właśnie błogosławieniem przeciętności jest dla mnie ta wystawa.